O! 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 Nie! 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 Co jest? Halo, dzieci. Dzieci, dzieci. O, fu. Halo? Czy jest tu kto? Halo?
Boże, jak dobrze, że wstałeś.
Lufer, bo ja już egzorcystę zamówiłam.
Nie.
Lufer, ja do więzienia nie chcę iść.
O mój Boże.
Idę do swojego pokoju.
Co żeście zrobili?
My nic.
Co się tu dzieje? Patrzcie, ile policjantów.
Halo, otwierać, policja!
Lufer, kogo porwałeś?
Nie otwieraj, nie otwieraj!
Dobra, nie ma co zwlekać, przeszukujemy ten dom.
Nie! Nie!
No pięknie.
Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Domu. Kochani, teraz bardzo ważna informacja. Dlaczego nie ma szkolnego Mam Talent? Otóż kochana telewizja TVN zablokowała mój film, gdzie były elekcje. Tak, po prostu zablokowała mój film i nałożyła na mój kanał copyright strike'a. To jest taka, kochani, taki jakby takie ostrzeżenie od YouTube'a, gdzie jeżeli ma się takie ostrzeżenia 3, no to, kochani, traci się kanał. Tutaj macie screeny, że mam pierwsze ostrzeżenie i tutaj macie screen, że ten film zgłosił TVN. Niestety, kochani, z moim menadżerem walczymy. Jak na razie oczywiście nie odezwali się, więc musimy czekać. Jeżeli, kochani, odpiszą, to wtedy będziemy kontynuować Szkolne Mam Talent, więc prawdopodobnie przesunie się ono o tydzień, więc jeżeli chcecie, żeby to Szkolne Mam Talent było, trzymajcie za nas kciuki i zostawcie teraz łapkę w górę dla motywacji i napiszcie komentarz: Lufer, nie łam się, będzie dobrze, to ja wam przypnę serce. No i kochani, mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Nie jest to z naszej winy, nie jest to z winy ekipy. My już byliśmy praktycznie gotowi, mieliśmy piosenki przygotowane wszystkie, piosenki Blokiego, Shreka i tak dalej, więc mam nadzieję, że poczekacie jeszcze tydzień. Miejmy nadzieję tydzień, bo jeszcze nie wiemy. Póki te cioty nie odpisały, niestety nie chcę ryzykować, że pozwą mi odcinek kolejny, bezpodstawnie na dodatek, nie wiem, nic nie puszczając z TVN-u, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi to. 10 000 łapek w górę to jest kolejny odcinek z Minecraft Domu. Dzisiejszy próg łapkowy z racji tego, że straciliśmy jeden filmik, no i nie ma szkolnego Mam Talent, liczymy potrójnie, tak kochani, więc zostawcie tę łapkę w górę. No i pamiętajcie, że losujemy do naszych serii fabularnych. Zasubskrybujcie koniecznie kanał, jeżeli chcecie zostać wylosowani, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, bo to komentarze losujemy.
No i kochani, zostańcie wspierającymi, żeby nagrywać razem z nami. Tak, jeżeli zostaniecie wspierającymi emeraldowymi lub diamentowymi, będziecie nagrywali codziennie, dosłownie codziennie razem z nami, więc zróbcie to, czy to odcinki, czy to live'y, które też są codziennie o godzinie 20. Dzisiaj o godzinie 20 lub, kochani, 21 będzie pierwszy live w moim nowym mieszkaniu. Tak, więc widzimy się godzina mniej więcej 20, 21, bo o tej godzinie będę miał montowany internet, więc ustawiajcie sobie przypomnienie na mniej więcej 20, 21, to wtedy będzie live. Dokładnie tak. 10 000 łapek w górę to jest kolejny odcinek z Minecraft Domu. Ja wam nie przedłużam. Życzę wam miłego oglądania i buja! Mary, chodź się przytul. No. Mary, weź pójdź. Pieluchę trzeba zmienić. Mary. No Mary, no ja zawsze muszę. No Mary, czemu jesteś? E? Gdzie jest Mary? Ona naprawdę pojechała? Beze mnie? Nie poinformowała mnie nic? No co? Pielucha do zmiany, tak? Cicho, bo obudzisz swoje rodzeństwo, okej? Cicho, tak? Tak? Tak. Ciii. Li, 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 laj. No cicho, no. Tak, tak. Co mówisz? Mhm, rozumiem, tak. No cicho, nie, no kolejne, no. Li, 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 laj. Li, li, laj, laj. Która jest godzina? Jest godzina po otwartej, cena nie gra roli dziś. Hej, witajcie, ja jestem Lucyna, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Domu. Kochani, dzisiejszy próg łapkowy. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Minecraft Domu, to zostawcie pod tym odcinkiem 10 000 łapek w górę. Każdy bez wyjątku.
Napiszcie komentarz. Stary niedźwiedź mocno śpi. To przypnę wam serducho. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, do lasu chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Nie pamiętam tekstu, pewnie pomyliłem. Jak się zbudzi, to nas zje. Nie, no tylko nie to. Tylko nie to. Proszę, nie. Dobrze, dzieci, tutaj jesteście. To jest zasługa Tytmatiego i rybki, tak? Tak? Tak, ale nie płaczcie, no. Dobra, poczekajcie chwilę, idę po smoczki, idę po pieluchy. God fucking damn it. Poczekajcie chwilę, dzieci. Uje! Co jest? O fu! Chciałeś dzieci, tak? No to masz. Fu! Nie, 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 nie. Ja stąd nie wychodzę, to jest strefa skażenia. Ej! Nie, to jest jakiś prank. To jest jakiś prank. Halo! Wyjdź z szafy. Dziecko numer 1. Dziecko numer 3. Proszę o wyjście z... No co to jest? Fu, żebym na to nie wdepnął. Którego... Lufer, obudź się. Lufer, obudź się. Obudź się! Co jest nie tak? Gdzie są dzieci? What the fuck? Co tu jest? Nie, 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 ja nie mogę, ja tak nie mogę. Co jest? Coś jest ze mną nie tak. Czy ja mam kurde... Co jest? Halo! Czy był koszmar? Halo! Halo! Tutaj były dzieci, ich nie ma! Fu. Bloki! Smolax? Mary? Natek! Vivi! Co jest? Kasze! Emilia! Tytmati ryba, proszę! Gdzie ja jestem? Co jest? <gasps> Napiszcie, kochani, komentarz. To chyba koszmar. To przypnę wam serce. Ja widziałem trójkę dzieci, które biegną. No przecież one raczkują dopiero. Fu, to jest jakiś głupi prank. Boże. Halo, dzieci. Dzieci, dzieci. O, fu. Nie, tam nie wejdę. To nie ma? Gdzie jest Teo? O nie, i wdepłem.
Wdepłem. Halo? Czy jest tu kto? Halo? What the fuck? Czy wy to słyszycie? Coś jest pod spodem. Czy ten dywan jest... A! Ja! Jezu Chryste! Gdzie jestem? A! A! Tam jest jakiś potwór. Jakiś wielki pies. O! A! Tardis. A! Pomocy! Mamo! Co to jest? To mi pokazało. Jezu. Jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Halo? O! Nigdy w życiu nie wejdę do pokoju Vivi. Fu. Dzieci! Dzieci, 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 dzieci. Spokojnie, nie ruszajcie się. Dzieci, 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 dzieci! Nie, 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 nie! Halo! Kurde, bele mam. Co jest z wami nie tak? Dzieci, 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 dzieci! No! Co jest? Jak one się tam pojawiły? To jest jakiś koszmar. Co to jest? Wszędzie widzę kupę. O mój Boże. O mój Boże, luf. Do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia, do wyjścia. Błagam, błagam, wyjście, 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 wyjście. No nie! Co tu się dzieje? Halo! No fu, wdepłem w siki. Niedźwiedź polarny tutaj gdzieś jest. A w kolejne siki wdepłem. O mój Boże. Nie, ja muszę sobie usiąść, Usiąść. Uff. Kochani, zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Horror, dziecięcy horror w Minecraft, to przypnę wam serce. Pamiętajcie, kochani, zostańcie koniecznie wspierającymi. To przy... Szkło gdzieś pękło.
Nie! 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 Zostawcie mnie! Nie! Nie!
Boże, jak dobrze, że wstałeś.
A? Co?
Lufer?
Halo, Lufer.
Lufer?
Wszystko okej?
Halo?
Też, o co chodzi?
Lufer, o co chodzi?
Ojcze nasz, który się z niebie święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
A ten już znowu niech ktoś go uderzy.
Się modli.
Dlaczego się modli?
Go walnij.
Dobra.
Nie, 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 nie! Ała.
Ale trochę za mocno, Natek.
W końcu, halo.
Nie tak mocno.
Ała.
Teraz malimo potokiem.
A ja sobie
Za mocno go uderzyłem.
No trochę niezbyt.
Halo?
Tylko żeby go obudzić
Ała.
Wstawaj, Lufer.
Lufer, wstawaj, zesrałeś się.
Ej, myślicie, że jest ślepy teraz?
Ała.
Możliwe.
Być może.
Jak dobrze was widzę.
Uderzcie go w drugie oko.
Czyli widzi.
Dobra, mogę mu poprawić albo dropem?
Ale
Nie! Nie!
Możemy zrobić z tego powidła.
Lufer, bo ja już egzorcystę zamówiłam.
Dlaczego?
Bo darłeś się.
Żeby cię leczyć. Żeby cię odpętać.
Jak się darłem?
Chłopie, darłeś się, lunatykowałeś, latałeś po całym domu, krzyczałeś, że tu jakiś... Co to w ogóle było?
Że kupy, siki, że pampersy wszędzie.
Tak.
Go no.
Ja?
Jakieś tak w ogóle.
A jak do ciebie podeszłem, to zacząłeś a kysz, a kysz odejdź ode mnie.
No i wtedy ja ciebie walnąłem z całej siły, no i się ogarnąłem, ale złamałem nadgarstek to, ale za to masz nie mam pod okiem, więc niczego nie żałuję.
O mój Boże.
Dlatego zaraz przyjedzie ksiądz i egzorcysta. Znaczy egzorcysta jako ksiądz i jak ona się ta... Co to przyjedzie za pani?
Jakaś.
No, jakaś tam pomagierka przyjedzie i będzie odpętać cię będą.
Miałem koszmar, słuchajcie.
Jaki?
O, nawet nie wiecie, co ja przeżyłem. O mój Boże. Czy mam lima pod okiem?
No.
I to takie spore.
Tak trochę.
To wygląda się, Natek, czy ty go uderzyłeś kastetem?
No nie, ale co małem nadgarstek? Mówię o tym przez pół godziny.
<laughs> Co to było?
Cenzura.
Jezu, jak dobrze was widzę.
Same Nachodzą, słuchajcie.
Co jest?
Co się stało?
Kolejny!
Co?
Ten też oszalał.
Widziałem.
Dzieci są tutaj.
w pokoju, były wszędzie, wszędzie były bobki, wszędzie wszystko po prostu.
Ale dzieci są tutaj.
No,
No właśnie, zobacz sobie.
Ej, one są prawdziwe? O,
No prawie nie.
Nie, nie
Ty oszalałeś, na łeb padłeś.
Ej,
To teraz jest smutne.
Ale ja go nie uderzyłem.
To jest Maja. Jeszcze kobietę.
Ja jej nie uderzyłem. Przepraszam, ale ja chciałem sprawdzić, czy ona jest prawdziwa.
Maju, nie smuć się, Maju.
Że jest prawdziwa.
Wujek Luferek kupi ci kłada na komunie.
No co wam chodzi w ogóle z tymi dziećmi? One wam się śnią? Czy wy macie jakieś widy?
Tak, tak, tak.
Tobie też?
No!
Dziwni.
Czemu tak? ale dziwnie, ale też
Idę po tego egzorcystę.
Nienormalni.
miałeś tak, że miałeś pełno dzieci w domu, które cię atakowały?
Tak! Tak!
Ogłupieli.
Jesteśmy nienormalni.
Oszaleli. To kiedy ten egzorcysta?
Jesteśmy nienormalni.
Zaraz do niego zadzwonię, sprawdzę się, czy jedzie.
Okej.
Ej, naprawdę.
No naprawdę jest.
Lufer, może się położysz, odpoczniesz, wyluzujesz
Serio?
A ja spałem dobrze.
się. Jakoś nie wiem, bo założysz
Nie, wam
Kochani, napiszcie komentarz, czy to widzieliście, to przypnę wam serce.
się dziwnie.
Teraz każdy bez wyjątku pisze komentarz, czy to widzieliście. Już teraz. Tak.
W sumie i tak dzisiaj dzieci wracają do nas po tym, co się stało.
No i dobrze, w końcu ich nie będzie.
Może to dla nich lepiej?
Przepraszam, Maja, kocham cię.
Jezu, będzie można spać spokojnie.
Moje słońce kochane.
Wiesz, on cię nie lubi.
Moje słoneczko kochane, tak, tak, tak.
Ciebie też.
Chłopie, masz szczęście, żeś walnął w czapkę i lekko.
Przepraszam. Ja naprawdę chciałem sprawdzić, czy jest prawdziwa.
Ech, serio, za ile ma być ten egzorcysta?
Nie, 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 nie. Jakie słoneczko moje.
Czekaj, no sprawdzę, czy jesteś prawdziwy.
Au! No, au, no, no jestem!
Dobrze, dobrze, bić go!
No już!
Tak, atakuj jego, a nie mnie.
Już spokojnie, Vivi.
No co, chciałam sprawdzić, czy jesteś prawdziwy.
A ja może sprawdzę, czy blok jest prawdziwy, tą siekierą.
Nie, nie trzeba, ja dziecka nie biłem.
Lufer, mogę sprawdzić, czy jesteś prawdziwy?
Nie. No. No.
Prawdziwy?
No dobra. To teraz ja sprawdzę, czy jesteś prawdziwy.
No. Au. Au. Au.
Ktoś chce jeszcze sprawdzić?
Ja chcę!
Ty już minimum pod okiem zapewniłeś, dobra?
Może ty lepiej nie.
Okej?
A chcę sprawdzić, czy ono jest prawdziwe.
No. Ała! No.
A, no jest.
Max, może ty w następnym w kolejce?
Nie, nie, ja tutaj...
Mi się wydaje, że chyba już jemu wystarczy.
No.
Loki, musimy pogadać. Musimy po prostu pogadać.
Ale o czym?
No a o czym? A co się działo w nocy?
A, o tym.
No, tylko że Bloki nie chodził po całym domu, nie krzyczał, nie piszczał, nie mówił, że wchodzi w siki. Kurde.
O, to nawet i lepiej, uff. To się cieszę. Widzisz, tylko ty jesteś taki bardziej nienormalny.
Nie, kochani, napiszcie, czy to widzieliście. Napiszcie, teraz każdy bez wyjątku pisze komentarz, czy to widzieliście. To ja przypnę wam serducho. Tak, każdemu bez wyjątku. Każdemu. O Jezu, ale noc. Masakra.
Dobra, dobra, ludzie, ogarnijmy się, bo ja dzwoniłem po holownik, żeby przywiózł wam wyciągnąć ten nasz kamper.
Jezu, nareszcie.
A kto go będzie wyciągał?
Chyba Shreku?
O kurde, to chodźmy. Chodźmy, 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 chodźmy. Masakra.
Czekajcie, co? Kamper? Gdzie?
Przecież on jest w basenie.
No bo jakiś błazen wjechał do basenu, no trzeba go wyciągnąć.
A, zapomniałem. Ja mam słabą pamięć.
What to?
E?
Co to?
Co to jest?
Mnie tu nie ma, generalnie mnie tu nie ma.
Co jest?
Emilia, ukryła się.
Nie.
Lufer, ja do więzienia nie chcę iść.
O mój Boże.
Idę do swojego pokoju.
Co żeście zrobili?
My nic.
Co się tu dzieje? Patrzcie, ile policjantów.
Jak po nas to się nie przyznawaj nawet.
Halo, otwierać, policja!
Lufer, kogo porwałeś?
Nie otwieraj, nie otwieraj! Oni przyszli po mnie! Nie otwieraj!
Za chwilę wyważymy te drzwi, szybko!
Chodź tu.
A kto tam?
Emilia, chowaj się lepiej.
To nie są żarty, proszę otwierać.
Tu nie ma.
Ja nie żartuję, kto tam?
Policja!
Kto? Halo?
Widzę panią, proszę się przedstawić.
Proszę się przedstawić.
Proszę podać imię i nazwisko.
Proszę podać imię i nazwisko.
Mówię ostatni raz, proszę podać imię i nazwisko.
Mówię ostatni raz. Proszę podać imię i nazwisko, bo zadzwonię po policję.
Policja już tu jest.
A po co państwo tutaj są?
Słyszeliśmy jakieś głośne krzyki, w całym Simscrafcie słuchać jakieś ryki, krzyki, więc przyszliśmy. Jakieś siki, krzyki, piski, siki, kupy, nieważne. Nieważne, proszę otworzyć. Chcę to wyjaśnić.
Hasło!
Abracadabra, zapraszam.
Nie! Hasło!
Okoń.
Ty jesteś okoń. Co mam powiedzieć?
Puść ich, no puść ich.
No to jak coś, to ty tak mówiłeś. Proszę, proszę!
Proszę nie uciekać.
O, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, coś się stało?
Dobry. Czemu pan chodzi na lasy po domu?
Brał prysznic.
Bo to jest mój dom, okej? Czy on się
Czemu pan ma nim pod okiem?
To on. Na.
On na.
Ej!
Uderzyła mnie, proszę pana, mam na wideo nawet nagrane, mogę pokazać.
Proszę ją skuć.
Gdzie co?
No dziecko takie jolo, no.
I sprawa załatwiona. Do widzenia.
A dzięki!
Nie przyszliśmy w tej sprawie?
A.
Chociaż możemy się tym zająć później.
Nie,
Nie.
Dobra, nie ma co zwlekać, przeszukujemy ten dom.
Co? Jak to?
Gdzie nakaz?
Jakim prawem?
Halo, Nakaz.
Gdzie jest nakaz?
Do tego.
Nakaz, proszę.
Właśnie jaki?
Dobry?
Właśnie jaki?
Cześć!
Czy ja słyszałem? Emi? Emisiowa, co ty tu robisz?
Mieszkam.
Z tymi debilami?
Ej!
Ej!
Nic nie słyszeliście.
Znaczy ja tu...
To jest obrażanie.
Dobra youtuberów.
To już ja nie jestem tym debilem.
A tak,
Za to też, to jest wykroczenie, nie można tak.
Właśnie.
Niech pan nie nadużywa praw, nie?
Fu, co to tak śmierdzi? Psami jakimiś mokrymi? Kurde.
Treku!
Co ja? Tu jestem przecież.
Pan chciał coś powiedzieć?
Przecież dobrze powiedział, nie wiem, o co wam chodzi.
Dziękuję panu pani za służbę, tak? Do kraju.
To co, wyjmujemy już ten samochód z basenu, bo tu jest jakieś zgromadzenie niepotrzebne,
No Tak, chodź.
To ja też może idę.
Właśnie, jeżeli państwo są takimi obywatelami, wiecie państwo, policja, policeman, to znaczy po chyba grecku polis, czyli Miasto, czyli służba miastu.
Miasto.
Czy moglibyście służyć miastu Simscraft i nam pomóc samochód z basenu? No.
Dokładnie, każde ręce się przydadzą do roboty.
Przepraszam, takie pytanie, jak my tu wszyscy stoimy, to kto jest z dziećmi?
Jakie dzieci?
Może ja pójdę do nich?
Także tak,
Nasze dzieci.
Niańkę mamy, niańkę, co wy?
mogą państwo pomóc, proszę pana?
No możemy jakiś tam policjantów wysłać. Ale i tak musimy przeszukać ten dom.
To zapraszam.
Nie macie nakazu.
To zapraszam, zapraszam. Proszę.
No fara, ja z przodu zaparkowałem.
Cicho bądź. Proszę, proszę, proszę.
Proszę nie pytać, co samochód robi w basenie.
Panie Ferencjusz, mam pytanie.
Tak?
Skąd tam to się wzięło?
Nasz biedny samochód.
Testowaliśmy, czy samochód pod wodą... Co to mówisz?
Działa.
Działa, tak.
A więc okazuje się, że nie.
A to przypadkiem nie wtedy, kiedy były te skargi w nocy, jakaś głośna impreza w tym domu?
Nie, to nie było, nie.
Nie.
Nie było żadnej imprezy.
Naprzeciwka.
Tak, to sąsiedzi.
Dobrze. No dobrze. No to kto ma ten holownik, czy coś?
Szereku, dawaj. Szereku.
Panie komisarzu, może pan zanurkować?
Podziękuję.
Przecież psy umieją pływać.
Patrz, a jakie cudeńko.
Wow.
Emilia to powiedziała.
O kurde. Dawaj, dawaj, odpalaj, odpalaj, odpalaj.
A później zatonęła.
O N, czyli nitro. Wow! O kurde. Smolak, ty wypożyczyłeś?
No pewnie.
O lol. Dobra, zamykaj drzwi. Dawaj, Szereku, dawaj, dawaj, dawaj. Musisz się ustawić do tyłu.
No co ty nie powiesz?
Proszę się odsunąć.
Uwaga, nie ponoszę żadnej odpowiedzialności za rozjechanie zwierząt.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jezu, kochani, stawcie teraz łapkę w górę, 10 tysięcy łapek w górę. To jest kolejny odcinek z Minecraft domu. Dokładnie tak.
Proszę podjechać tyłem, tyłem, bo przodem pan nie zahamuje.
No już, no już.
Uwaga, uwaga, ja...
Uważaj,
O, stój, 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 stój!
Jak to?
Jeszcze, nie, jeszcze spokojnie.
Jeszcze?
Jeszcze z 3 metry, jeszcze spokojnie, ja tutaj będę kierował.
Jeszcze.
Uwaga, uwaga, jeszcze delikatnie.
Jeszcze kawałek.
A, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze 3 metry.
Jeszcze, jeszcze,
Nie!
No pięknie.
Zwariowałeś!
No nie mówili jeszcze.
Ej, wychodźcie może, nie?
Dobra. Wszyscy pod wodę, spróbujemy go wypchnąć.
Zaraz spadniecie.
No nie!
No ja wam nie pomogę, muszę z dziećmi zostać.
Co ja? Mówili jeszcze.
Proszę wyjść z tego pojazdu.
Nie!
O,
No świetnie.
O,
I kolejny w basenie.
No i super.
Zapomniałem sprzęgła.
Tak właśnie działa ta simscraftowa policja, tylko by zatapiali marzenia ludzi.
Jak nie kosiarka, to teraz autobus.
I to dumni jesteście z siebie.
Ale to nie nasza wina.
Napiszcie komentarz, to wina policji, to przypniałem wam oczywiście serducho, kochani.
Ona była na wypożyczeniu.
A, kosiarka.
Zasubskrybujcie kanał, stawcie dzwona, stawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, to wina policji, to przypniałem wam serducho. No i pamiętajcie, że wspierający nagrywają razem z nami. Tak, tutaj jest pan Meteo wspierający, cześć wspierający, dzień dobry, dzień dobry.
Hej, hej.
Poleca pan?
Oczywiście.
Jest pani Oli, dzień dobry, to poleca pani.
Cześć, cześć, tak.
Pani Oli pierwszy raz się dzisiaj odezwała. Jest z nami też Matrix KD8.
Hej.
Poleca pan wspieranie?
Bardzo.
O kurde. Jeszcze dzieci są tam na górze. Tam będzie do dzieci pójść.
Ej, ale słuchaj, w ogóle.
Dzieci, polecacie wspieranie? Tak?
O, jakie ładne dzieci.
Polecają. O, dobrze.
Ale lufer, jak chcesz to wyciągnąć?
Masz rachunek na 50 tysięcy za ciągnik.
Co?
No wrzuciłeś ciągnik nam do wody, kolejny samochód utopiony.
Ja wrzuciłem? To Szreku!
To jest.
Mela, ty polecasz wspieranie?
Masz drzwi?
Tak czy nie? Poleca? Poleca.
Tam linę.
Tak.
Domux też jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Domux to jest wylosowana widzka, kochani.
Tak.
Tutaj z nami jest Black Boy, dzień doberek. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I T-Rox. Pozdrawiamy T-Roxa, pozdrawiamy.
Witam.
Kochani, więc jeżeli chcecie nam pomóc spłacić ten autokar i ten ciągnik, no to zostawcie teraz łapkę w górę, bo łapki są liczone potrójnie w dzisiejszym odcinku. To koniec.
Bolax!
To.
Dzwoń po dźwig!
A, kolejny. Dobra.
Ej, ale muszę przyznać.
Kochani, będziemy się żegnać. Do zobaczyska, trzymajcie się i pa pa!
Bajo!
Au! Pamiętajcie, kochani, że dzisiaj wieczorem jest live z mojego nowego mieszkania, więc napiszcie komentarz Lufer będę wieczorem na live'ie, to ja wam przypnę oczywiście serducho. Trzymajcie się i pa pa!